Chce dzwonić i wyzywać? No nie da się dodzwonić do niego, no ci mówię, chłopie. Teraz próbuję cały czas. O, teraz zadzwoniło się. Halo! Halo!
Dobry wieczór.
Takie bajery, rowery to nie ze mną.
Jestem synem od pizzy i czemu wyzywasz mojego tatę?
Dobranoc.
Bania, 5 złotych.
Jesteś debilem, a nie synem.
Siema, zadzwoń do kasyna i zapytaj się, czy możesz postawić
Myślisz, że ci...
Rozjebać cię, synu kurwy?
rodzinę i lewe jądro.
A swój głos, ty już sam się rozjebałeś.
Rozjebać cię, synu kurwy?
Ty już sam się rozjebałeś.
Rozjebać cię?
Słyszysz swój głos?
Pewnie tak. Pewnie tak, grubasie jebany. Siedzisz przed komputerem i tatę wyzywasz.
Powiedz mi, jak ma na nazwisko twój ojciec.
Łuszkiewicz, ty cwelu kurwy jebany.
No i jesteś debilem, jesteś synem kurwy, zadzwoniłeś specjalnie, ty kastracie napierda pierdolony.
W koko i cię wyrucham. Koko i cię wyrucham, ty kurwo jebana. Ty.
<laughs>
Zaraz cię rozkurwię w te koko aj twoje, w oczko kakaowe, w oczko.
Mi się nawet nie chce ciebie wyzywać, bo ty się kurwa sam wyzywasz, wiesz?
No ty kurwa, w kakałko cię zaraz wyrucham tak o, że o, tak, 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 koko.
A co, ty gejem jesteś?
W koko cię wyrucham, ty cipeczkę masz.
Gejem jesteś?
Wyrucham cię w pitę.
Jesteś <laughs> gejem czy nie, tak szczerze?
Wyrucham cię w koko.
Jak ty masz 1,50 m, ty kurwa na obcasach starej, jak się za kobietę przebierasz, cwelu jebany, mordę sklejasz.
Jak ty masz 1,50 m, ty kurwo jebana, ty szmul pierdolony, chuju zajebany.
Siedzisz na utkanej śmieciu, powiedziałem ci.
Zamknij się, kurwo jebana, ty gruby cwelozo.
W jakim wieku cię wykastrowali? Po urodzinach od razu, czy na zapisy byłeś, cwelu, do lekarza?
W jakim wieku cię wyruchali, ty grubasie jebany, kurwa?
A przecież słyszę po głosie, że masz nadwagę, cwelu jebany.
W jakim wieku? Synu kurwy, w koko cię wyrucham, grubasie pierdolony, ty.
Myślisz, że nie słychać tego? No, powiedziałeś 10 razy grubasie, powiedz coś innowacyjnego, śmieciu jebany.
No bo jesteś gruby, otyły, masz nadwagę trzeciego stopnia.
No, udowodnij mi to.
Spójrz na swój brzuch, zdejmij koszulkę.
Aha, i po brzuchu sądzisz, że to jest nadwaga trzeciego stopnia, tak?
No oczywiście, nawet czwartego. W koko bym cię wyruchał. Tak o.
Nie, nie ma czwartego stopnia.
Jak nie ma czwartego stopnia, jak jest?
No, czwarty stopień jest na przykład upośledzenia, bo ty taki masz, cwelu jebany.
No to masz taki czwarty stopień upośledzenia, jeszcze nadwagę.
Czemu ty mnie moimi tekstami próbujesz zajechać?
Pewka, że tekstami, jak ty otyły jesteś.
Ja nie wiem, czy ty serio mówisz, czy udajesz, kurwa, takiego upośledzeńca.
Ale to ty jesteś zjebany, że wyzywasz mi tatę z peliku.
Człowieku, 10 razy podczas dwuminutowej rozmowy powiedziałeś mi, że jestem gruby. Zajebałeś 10 powtórzeń, cwelu. Jakby twoja babka od polskiego to zobaczyła, to by kurwa kopytami się nakryła, szmata jebana.
A pokaż koko, aj, wystaw koko, aj. Wystaw koko, aj na zewnątrz. Koko, aj na zewnątrz wystaw taką.
Na wyprawce też takie powtórzenia zapierdalasz, śmieciu mały?
O, koko, aj, tak, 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 wystaw, wystaw. O.
Ale ty jesteś jebnięty, naprawdę.
Ale ty jesteś jebnięty, kurwa.
<laughs> Nie, ja nie wiem naprawdę. Jak ty kurduplu ważysz 30 kilo, dzisiaj był taki wiatr, że kurwo z domu nie wychodzisz, bo się boisz, że cię porwie, cwelu jebany.
Jak ty kurwa 120 kilo ważysz cfelu zajebany, co kurwa z komputerem.
Matka ci dała zakaz na wychodzeniu z domu, kurwa, bo tajfun z Jamajki przyszedł, cwelu jebany, mordę sklejasz na utkanej siedzisz, śmieciu jebany, w dupę wyruchany.
Jak ja, kurwa, twój stary cię jebał, kurwa, pielęgniarka cię opuściła na płytki, kurwo jebana. I masz teraz upośledzenie, kurwo. Pielęgniarka się na płytki upuściła, jak upadałeś, kurwa.
Ty bilansu, kurwo, nie przeszłeś, dziesięciolatka, cwelu jebany, masz niedorozwinięcie.
To się wyruchała i ci siadła ci, kurwa, i oczkiem kakaowym ci potarła, kurwa, po twarzy. Kurwa.
Pielęgniarka cię, kurwo, do neurologa skierowała, bo niedorozwinięty jesteś, śmieciu jebany, na bilansie cię widzieli.
No, kurwa, jak ciebie opuszczała, to jeszcze stary się, kurwa, spuścił ci do oka i dlatego nie widzisz teraz. I okulary nosisz, kurwa.
Ja pierdolę, nie wierzę w to.
Oczkiem kakaowym, o tak.
Ale ty jesteś jebnięty, naprawdę.
A ty, kurwo jebana pielęgniarka cię opuściła i teraz pierdolisz farmazony.
No ciebie nie miała okazji upuścić, bo ty się kurwo w domu urodziłeś, śmieciu jebany, bo twoja matka ubezpieczenia nie miała, szmata jebana.
Kurwo, z dupy wyleciałeś, kurwa. Felu, i dlatego taki niedojebany jesteś.
Twoja matka poszła się wysrać, kurwa, i nie wiedziała, że w ciąży nawet jest i cię strażaki, kurwa, z rury wyciągli ze szamba, śmieciu jebany.
Kurwa, ciebie z kokoa i wyciągali, kurwa. Się wyśliznąłeś z tego kokoa i jeszcze na płytki upadłeś, kurwa, z rąk pielęgniarki, bo taka niedojebana jak ty była.
Co to jest Koko Aj?
Oczko kakaowe.
Ale ty jesteś jebnięty, ty sam sobie takie nazwy wymyśliłeś?
Otarła ci, kurwa, o nos tym kokoaj.
Przecież jak się urodzi dziecko, to one nie ma nosa nawet, ty cwelu jebany.
No to kurwa ma nos, to ty chyba nie wiesz, cwelu zajebany, kurwa. Ci oczkiem kakalnym, kurwa, wytarła.
Oczkiem kakalnym? A popłaczesz się już, czy jeszcze brakuje trochę, cwelu mały?
Oczkiem kakaowym się tak wytarła.
A popłakałeś się już, czy jeszcze ci brakuje?
O.
Ile ci brakuje, cwelu?
Ja, kurwo jebana, tłuszcz ci wylatuje z japy, jak mówisz.
<laughs> No wolę, żeby mi tuż wylatywał, niż żeby gównem jebało na całą wieś, jak coś mówię, cwelu jebany, bo na szczotkę nawet do zębów nie masz. Stara ci kurwa swoimi palcami u nogi zęby myje, śmieciu jebany.
Ewka stara ci, kurwa, na szczoteczkę oczkiem kakalnym usiadła i kurwa jebiesz, kurwa, tłuszczem, ociekasz tłuszczem, kurwa, smalec ci z gęby leci z tłuszczem wymieszany.
Dziwka mówi, że na takie pazury to nie będzie na szczoteczki wystawiać, tylko kurwo ci wsadza pazura kurwa do pyska i ci zęby myje. Twoja stara na pazura swojego na nodze kurwa pastę nakłada, Oral B i ci kurwa szoruje zęby, cwelu mały jebany.
Tak, kurwa, stary ci się spuszcza na szczoteczkę, ty myślisz, że to pasta do zębów, kurwa, i czyścisz tym zadowolony.
Twój się miał spuścić twojej matce na pysk, to się na ścianę cwel spuścił, musiał od nowa malować, cwel jebany, ślepy. I co się kurwa cieszysz?
Tak się śmieję, bo matka właśnie ci przetarła po kokoaj.
Twój stary się tak śmiał jak ty, jak mu prezerwatywa pękła, ty kurwa jebana.
Pewka, ty z dupy wylazłeś.
Twój stary 10 razy tą samą prezerwatywę używał, cwelu, i w ciążę matka zaszła.
I co, zatkało cię?
Dobra, kurwa, skończyły mi się już słówka.
No, przegrałeś, kurwo, chujowy jesteś, to wypierdalasz.
Chuju jebany, gruby, sam jesteś chujowy.
No, gruba to jest twoja matka, kurwo, jak na WF-ie była, to skakali przez nią przez kozła, cwelu, koziołka nie potrzebowali.
No a ty taki gruby jesteś, kurwa, bo matka ci tłuszczem ociekła, kurwa, jak się zrodziłeś.
Na pieska się, kurwa, ustawiła i przeskakiwały ją, kurwa, wszystkie dzieciaki na sali gimnastycznej.
I... No kurwa, cały czas rosłeś właśnie o tłuszczu, kurwo jebana.
Twoja matka jak tego kozła udawała, to kurwa kolana poskręcała szmata, bo nie przyzwyczajona do klękania.
Jeśli kurwa stary się smalcem na ciebie wysrał, a ty się obtarłeś tym cały.
Smalcem?
I kurwa wsiąkło i teraz jebiesz gównem i smalcem przy okazji, bo jeszcze wylazłeś z kokoa.
No twoja matka dziwka se smalec robi sama, kurwa, bierze nóż i se z uda wycina, bo i tak jej odrośnie za kilka minut. Dziwka gruba.
No twoja matka kurwa palce do kokoa i bierze i czyści ci zęby, kurwo.
Twoja matka jest taka gruba, że była w reportażu, kurwa, na USA-jskiej telewizji, cwelu jebany. W Ameryce ją puszczali, kurwa.
A twój stary kurwa waży 600 kilo i jeszcze kurwa smalcem się obtarł jak ciebie. I kurwa dlatego taki gruby jesteś, kurwa.
Dobra, masz dom, kurwa, znasz nowy dom, cwelu jebany. Wyremontowali ci, kurwo, i
A ty kurwa nie mieścisz się w pokoju tam, kurwa rozlewasz się na cztery strony z kurwa fotela.
No, przed chwilą to o twojej matce powiedziałem, to po chuj się sapiesz.
Pewnie tak, kurwa. Kurwa z wanny wylatujesz, taki gruby jesteś, później kurwa powiększysz wannę, bo się zmieści.
Twoja matka zanim cię urodziła, to burdel z ojcem prowadziła, a klientów nie było, to zlikwidowali, śmieciu jebany.
I kurwa zamiast wody z prysznica to się kurwa smalec leje, a ty to wpierdalasz cały, nawet się umyć nie zdążysz.
A twoja matka jak ci jajecznicę bierze, to na pieczarki jej nie stać, tylko ze ściany grzyb skrobie, szmata jebana. Masz dom, kurwa, nieocieplony i ci grzyb na ścianie wyrasta, śmieciu jebany mały.
No kurwa pokaż lepiej swoje zapasy smalcu z lodówki, co kurwa od starego wyciąłeś kawałki kurwa i wpierdoliłeś i będziesz zaraz jadł kurwa po streamie.
Smalców się nie je w kawałkach, cwelu jebany.
Kurwa jesie, jest w kostkach cwelu jebany kurwo, niedouczona.
Twojej matki na olej nie stać, to masło dziwka roztapia na patelni, szmata jebana.
Jak chcesz to masło jest droższe niż olej.
No jak nie chodzisz do sklepu, to nie znasz się na cenach, cwelu jebany.
Ale to ty się nie znasz kurwa.
Przecież kto powiedział, że twoja matka do sklepu chodzi? Ona z ojcem, kurwa, sama te masło utapia, cwelu mały. Bym ci liścia wyjebał, to byś na tornadzie, kurwa, z Jamajki wylądował, cwelu, i by cię, kurwa, rozłożyło na łopatki.
Chuju kurwo, jebany.
Chcesz, kurwa, taki mądry jesteś?
Kurwa pokój wynająłeś, bo już się nie mieściłeś kurwa w starym domu, musiałeś większy dom wynająć kurwa jebany.
Wynajął to twój ojciec, kurwa, grzejnik na zimę, cwel, bo go nie było stać, żeby ciepło w domu było, śmieciu jebany.
A ty kurwa masz takie zapasy smalcu, że nawet ogrzewania nie musisz mieć, bo kurwa zanim tłuszcz się spali, to kilka lat minie.
Ale ty jesteś upośledzony, naprawdę. Ty masz kurwa tak...
A ty jesteś pierdolnięty kurwa, nie dość, że spadłeś na płytki i z rąk pielęgniarki, to jeszcze ci kurwa stary, kurwa wykładziną kładzie ci kurwa.
Ty masz dywany w domu na podłodze, cwelu jebany, a pod dywanem cement, kurwa, śmieciu i mały jebany. Zamiast obrazu to się dywan, kurwa, na ścianie u ciebie wiesza, śmieciu. Ty wiesz, co to jest dywan w ogóle, kurwa?
No wiem, przepił cię jak kurwa dywan starzy.
Ty nawet kołdry nie masz, tylko dywanem, kurwa, się przykrywacie i na podłodze śpicie, cwele jebane.
A ty się kurwa musisz przykrywać kurwa prześcieradłem, bo nie masz nic innego.
U ciebie w domu jak się po podłodze chodzi, cwelu, to się sople, kurwa, na nogach robią, tak zimno jest, śmieciu jebany.
A ty jak na łóżko się kładziesz, to się kurwa rozlewasz na wszystkie strony, bo nie mieścisz się i musieli kurwa XXXL kurwa łóżko kupywać. Miesiu.
Ale ja nie mam łóżka, ty chyba, kurwa, jesteś zacofany.
A to ty jesteś kurwa zjebany.
Zacofany, niezjebany, ja łóżka nie mam, to co ty o łóżku mi pierdolisz, człowieku?
Masz łóżko kurwa, widzę przecież z tyłu masz, za tobą jest łóżko kurwa.
Za mną są drzwi, a nie łóżko, ty ślepa kuro jebana.
Za tobą jest kurwa koka i starego przecież widzę. Niedosłuch masz kurwa.
Ciebie, cwelu, nie na okulary nie stać, a wadę wzroku masz, to ci stary kurwa sam soczewki wyprodukował i na sznurki pozlepiał, śmieciu jebany, i tak chodzisz.
No bo mi pielęgniarka kurwa na płytki nie opuściła, to nie mam wady wzroku jak ty, kurwo jebana.
Przecież ty bilansu kurwa nie przeszłeś, sześciolatka cwelu, skierowali cię na neurologię, powiedzieli, że kurwa niedorozwinięty dzieciak.
No właśnie przeszedłem, a ty przeszedłeś, bo kurwa musieli ci takie ogromne kurwa kuliste szkiełka dać, żebyś to kurwa jebana.
Ja to przeszedłem koło twojej matki kurwa i smród gówna poczułem od dziwki jebanej, bo się nie myła kurwa.
No a ja kurwa poczułem smalec teraz, bo widzę jak się wytapia kurwa z twojego podbródka.
Twoja matka się w misce myje, a ty później kurwa sałatkę z tej miski jesz, śmieciu jebany.
No kurwa lepiej podsuń swoją ósmą fałdę podbrzuszną.
Jak się wykąpiesz w misce, to stary mówi nie wylewaj wody, to jeszcze ja wejdę cwelu jebany i się myję kurwa. Śmieć stary zajebany.
A ty jak się kąpiesz kurwa pod prysznicem, to się wypierdalasz na 10 stron, bo tłuszcz ci się rozlewa kurwa jebana.
Przecież ja prysznica nie mam.
Ci kurwa stara kopci szluga i mówi, że to środa popielcowa.
Twój stary ci szlugi na czole gasi cwelu jebany i ci mózg kurwa wypaliło.
A kurwa twoja matka od alkoholu też się napierdala, bo nie da się wytrzymać z tobą.
A twoja cię nie napierdala, bo jakby się zamachła tym tłuszczem, to by kurwa rękę złamała szmata jebana.
Stary ci się kurwa na łeb spuszcza smalcem, bo nie ma spermy, taki gruby jest kurwa, że nie dochodzi aż.
No lepiej smalcem niech się spuszcza, niż tak jak twój na ścianę śmieć jebany i później ściany trzeba malować.
No kurwa stara ci sra do mordy, a ty to jesz jeszcze jej dziękujesz.
Twojego starego na farbę do pokoju nie było stać, to słałą posmarował śmieć jebany, którą ze złomu zajebał.
A stary ci kurwa tłuszczem smaruje.
Twój stary spał w kontenerze, kurwa, na Czerwonego Krzyża i go strażaki wyciągali, bo śmieć się najebał, myśli, że do domu wchodzi. Bo ty, kurwa, w ziemiance mieszkasz, na kucaka się wchodzi, po szkole zapierdalasz na kolanach.
A twój kurwa spał w stodole z migrantami, bo myślał, że to rodzina. Bo kurwa się tak nachlał zjadł.
No twój ojciec jest migrantem, ty nawet nie wiesz o tym.
No kurwa śpi twój ojciec z migrantami w stodole, jeszcze im kurwa konika podwala za 3 centy, kurwa.
Ale ty jesteś przyjebany, człowieku.
Ale jesteś pierdolnięty, kurwa, widać, że kokaj było pocierane o twój mózg.
Ale co ty pierdolisz do mnie, jakie kokoaj, człowieku?
No kurwa, oczko kakalne.
<laughs> Kakalne?
Oczko kakalne.
Ty jesteś naprawdę popierdolony, człowieku.
Oczko kakalne ci pociera o mordę.
No ciebie wysrali, kurwa, z tego oczka kakalnego, cwelu jebany.
No ale to ty kurwa przecież wysrała cię matka przy porodzie, a potem spadłeś na płytki z rąk pielęgniarki.
No to jak wysrała, to jak mogła na pielęgniarkę później trafić?
No wysrała, pielęgniarka się złapała i potem opuściła na płytki, cwelu zajebane.
Ale ty jesteś naprawdę przypierdolony tak, że szkoda mi gadać z tobą.
No a ty kurwa grubasie jebany, co ci kurwa matka kokaj pociera?
Szkoda mi cię nawet wyzywać, kurwa, bo widać, że jesteś ten...
A mi ciebie kurwa szkoda przez tą otyłość.
Jesteś pokrzywdzony, kurwa, przez życie, widać po głosie.
No ty, kurwa, to ty spadłeś na płytki, jeszcze ci kurwa stary kokaj wyciera.
Ale co ty masz z tym kokoai, kurwa, człowieku?
Oczko kakalne.
Ty jesteś naprawdę popierdolony jakiś, chłopie. Leczysz się na coś?
Lepiej iść na oddział neurologiczny, żeby cię tam przebadali, to mokre w głowie jakiś.
No a ty masz doświadczenie w tym.
Nie tam, bo nie byłem.
Bo ciebie pielęgniarka, kurwa, z bilansu przekierowała tam na neurologię, tak?
No ciebie opuściła na płytki.
Dobra, rozłączam się, bo pierdolisz o jakimś oczku kakalnym cały czas. W kółko na okrągło. Jeszcze się...
Dobra, to się tam z balkonika o oczku kakalnym.
Ja pierdolę, co za gościu, nie? Blokuję ten numer w ogóle. Pierdoli jakieś te... Nie wiadomo co w ogóle. Jakiś popierdolony gościu w ogóle, ty. Jakiś pierdolnięty czy coś, nie wiem, o co mu chodzi.